Będzie. I czy to jest Mortis? Uwaga! Czy tam jest Mortis? Czy jest jakiś inny?
Ja chcę Colette! Koletka!
8000 łapek pod tym filmem i robimy kolejny wielki opening razem. W tym momencie na ekranie wyświetla się osoba, która zgarnia prezent z ostatniego odcinka. Wielkie gratulacje szefie, pamiętaj, że ustawić w opisie swojego kanału coś do kontaktu, żebym mógł wysłać ci ten prezent w wiadomości prywatnej. A dzisiaj, moi drodzy, po raz kolejny ode mnie możecie zgarnąć nowiutki karnet zadymiarski w wersji z plusem. W ogóle od Supercella dostałem teraz mega dużo tych karnetów, więc no, nie wiem, spróbuję nawet je co odcinek rozdawać po jednym, żeby codziennie jedna osoba mogła dostawać właśnie jakiś uśmieszek na twarzy i darmowy karnet. A w takim karnecie z plusem są 3 super nowe skiny. Darmowy epicki zadymiarz, w którym w przyszłym sezonie może być Shade, cała masa gemów, cała masa blinku, nowy tytuł gracza, no i ogólnie karnety to jest najlepsza rzecz w Brawl Stars, jaką można mieć. Lub jeśli nie chcesz karnetu zadymiarskiego, no to mogę ci po prostu wysłać 10 anielskich lub demonicznych stardropów na twoje konto, żebyś sobie po prostu trafił jakiegoś fajnego skina lub co tam chcesz. Także to jest do wyboru, co wolicie. Także jeżeli chcesz zgarnąć jedną z tych nagród, to zostaw szybko łapkę w górę pod tym filmem. Subskrybuj kanał, wciskając guzik subskrybuj tam na dole. Pamiętaj również, żeby włączyć dzwoneczek i otrzymać powiadomienia o nowych filmach, bo jest ich teraz dużo. To wiem, że w grudniu będzie jakiś daily jak rok temu. Miej wpisany kod Damian w sklepie Brawl Stars. No i napisz w komentarzu, który z Pokemonów jest twoim ulubionym. Pikachu, Squirtle, Bulbasaur, Dragonite, kto tam jeszcze był taki fajny? Gengar, Snorlax, jest mega dużo Pokemonów.
Ten grubiutki śpiący.
Napisz w komentarzu, który jest twoim ulubionym. Powodzenia wszystkim, a teraz lecimy! Hej, cześć, witajcie, jestem Damian, witam was bardzo serdecznie w kolejnym kozackim odcinku z Brawl Stars na moim kanale. A dzisiaj jest ze mną cała ekipa, czyli o, Vera, o i ten, co tam skoczył, czyli Gracuś. I mamy też dzisiaj przepotężny pokój do nagrywania. Pozdro Gabi, proszę nie bądź zła, ale to jest najładniejsze miejsce.
Nie bij nas.
To jest najładniejsze miejsce w domu, żeby nagrywać odcinek. Także no, zostało przejęte. I dzisiaj co będziemy robić?
Bom, bom, bom.
Wielki opening, słuchajcie, darmowych stardropów, które mamy w sklepie.
Ło.
Nie mogę tego...
A także otworzymy stardropy, które dostaliśmy za konkurs. Ja, słuchajcie, modlę się o to, żeby mieć pierwsze miejsce, bo ostatni raz jak byłem na moim koncie, to miałem pierwsze miejsce, 11 winów, nawet tutaj widzicie screena i oby nikt mnie nie przeskoczył. Gracjan też w ogóle bardzo dużo winów zrobił, więc jest szansa, że też będzie miał dobry wynik. No tam może jakieś drugie, trzecie miejsce, więc naprawdę dzisiaj dużo darmowych stardropów do otworzenia. No i Vera nam będzie pomagać, a na koniec da nam jeszcze challenge do wykonania, żeby zdobyć też po dwa darmowe stardropy. I u niej też otworzymy te stardropy z konkursu, także tutaj będzie ich strasznie, strasznie dużo i to wszystkie za darmo. Także no w tym odcinku dużo demonicznych i anielskich stardropów, ale tylko darmowych. Dzisiaj nie wydajemy gemów, nie marnujemy pieniążków. Odcinek, gdzie wydaję 2000 gemów, no też będzie nagrywany i to już zaraz, także spokojnie, nie martwcie się o to. A jeżeli chcecie więcej openingów właśnie, o, w takim składzie, czyli z tym gagatkiem, tutaj Fluffy Hair Challenge, zostałeś nominowany.
Aha.
<laughs> Nieważne. Dobra, z Werką i oczywiście ze mną, to 8000 łapek?
No, 8,5.
Jak dobiją? No, jak dla mnie 8, a 8,5 tysiąca to Werka wpada. Także zostawcie koniecznie przynajmniej 8000 łapek pod tym odcinkiem, to wtedy znowu nagramy opening taką wielką ekipą i subskrybujcie kanał, jak jeszcze tego nie robicie. A teraz zaczynamy!
Taką wielką ekipą, a tu siedzą 3 osoby.
No bo dobra, bo dla mnie, bo ja zazwyczaj nagrywam sam, tak?
Ale wielka. Ło.
Jak są, no to już by była giga, hiper wielka ekipa.
To może Gabrysia weźmiemy jeszcze. Jak będzie 10 tysięcy. Była mega epika.
Dobra, dawajcie te stardropy, trzeba otwierać. Otwierać, otwierać. No to lecimy, ja mam nadzieję, że utrzymałem pierwsze miejsce, Gracjan, ty które miałeś. Potem mi pokazywałeś drugie, nie?
Czwarte chyba.
Czwarte? No pospadałeś jeszcze.
Czwarte.
To myślisz, że jest szansa, że ja będę miał pierwsze miejsce i 20 stardropów za darmo?
Nie.
A ty teraz trzymasz za mnie kciuki chociaż ty?
Ja trzymam, ale tylko jeden.
Dobra, widzowie. Ja trzymam dwie ręce. I wiem, że widzowie na Instagramie też kibicowali, także ja w tym momencie odpalam Brawla i uwaga, ile będzie star dropów?
To raz, dwa, trzy.
Modlimy się o to. Niech tu będzie 20, come on.
Módlmy się.
11 winów było.
Wyglądasz, jakbyś miał coś
Ale my nie zobaczymy tego od razu, ile będzie.
No zobaczymy, czekaj. Dobra, najpierw mam wolną wolę.
Wyglądasz, jakbyś miał powiedzieć coś po włosku.
Pizza italiana.
Bo Neapolitana.
Co, jak to było?
Bella ciao, bella.
Mój klienta, a nie, to po hiszpańsku. Dobra, nieważne. Ja mam więcej demonicznych kart, więc ja sobie biorę demony. Na pewno. Koniec konkursu i uwaga, moment prawdy.
Trzecia.
Jednego wina! Jednego wina więcej mieli.
Nie, i tak byś był trzeci, bo...
Nie! No zobacz, jednego wina więcej mieli. Każdy by z nas dostał po 20, jakbyśmy mieli wszyscy po 12. Ale oni musieli grać, nie wiem, chyba godzinę przed zakończeniem tego konkursu.
No, bo taka taktyka, wiesz.
Możliwe.
Teraz należy podjąć dobre decyzje. Czy iść w anielskie, czy w demoniczne?
Co się stało z tym D? Tak powinien być?
Demoniczne trochę wyjechało. W polskim języku po prostu jest demoniczne, jest takie długie. A ja bym chciał tego Mortisa w sumie trafić.
Morty is here.
A nie podoba ci się ten Edgar?
Edgar też fajny, ale czy ja mam fajny, ja mam Edgara na przykład.
Wszystkie nie wiem co. Nie jest okej.
Ale do Mortisa też mam dużo skinów, na przykład z Kalmara.
Żeby tak, czy ty grasz Edgarem?
Dobra.
A jakie brałeś ostatnio?
Paulica by się przydał.
A Wera, ty co byś wybrała?
Jakie brałeś ostatnio?
Ja zawsze biorę chyba demoniczne, jak gram.
No to weź anielskie.
Ale teraz... Ale bo jak otworzymy 15 tych star dropów, to chyba dostanę kolejną kartę demoniczną i będę mógł właśnie grać jeszcze.
Ja biorę tajemnicza. No ja też.
Dobra, ale ty jesteś za anielskimi.
Ja jestem za anielskim.
Gracjan?
Demoniczna.
Demoniczny. Dobra, bierzemy demoniczny i uwaga! Pierwszy star drop za... O, za darmo, super, ale 100 golda.
O, a moja kolej.
Dobra, Gracjan, teraz ty. No widzę, że ty w pieczęciach podobnie masz. Chcesz oddać komuś tego star dropa? <laughs> Dobra.
Podwajamy dalej następny.
Ale jest blink, widzowie.
Tam taki.
Wera, proszę.
Dobra, uwaga.
Patrz, i będę miał za 6 jeszcze kartę. O, oho. Ej, jakby się skończy 15 takimi, ale ej, progres niby. To blinku teraz 250, ja teraz nosem otwieram. Uwaga. Czyli boję się. Ty zwalnia chyba, czy nie?
Nie.
Nie, za szybko jest, dobra. Uff, proszę cię.
Może zaraz może Weronika i potem ja.
Chcesz zamienić
Dobra.
No tak.
kolejność? No może dobrze zrobiłeś. Uwaga, dawaj. Nie, i co, same takie? No otwórz, otwórz, jak już klikasz.
Dobra, czekaj. Skrzydełka. Ale to jest jakoś za późno.
O, boom. Aha, 100. Dobra, teraz ja, powoli, powoli.
O.
I to musi gdzieś... O, ej, ej, zwalnia, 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 zwalnia.
O. Co się boisz?
Proszę. I żeby tu jeszcze bardziej zwolnił, nie? Ale coś obstałem, że nie będzie ten najlepszy. Ja go tutaj boostuję na maksa. Come on, legendarny niech będzie. No i tu musi zwolnić teraz. Nie, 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 nie.
Ale już mnie wkurzało to, jak ty puszczałeś, to
Ej!
To jest gorsze
było tam.
Ale urosło tak?
niż zwykły.
I tylko 200 golda? Super, to kto teraz z was?
Może ja.
Będzie karta też.
Nie, też drugi.
Nie, też tak samo.
Ale
Impek.
Impact.
przerażający.
Śmieszny, mi przypomina Hirusia.
Bardzo stary.
No tak.
Wszystkie takie śmieszne wariaciki wyglądają jak
No już
Uwaga, dobra.
Hiruś.
masz, już masz ten.
To ja spróbuję swoim nosem.
Wiem, wiem, karta jest. Dobra, uwaga. Ja tego nie widzę, nie
O, o!
O!
Co ty gadasz, że duża?
Nie, drugi, drugi.
Nie.
Ajajaj.
Oj.
12 golda.
Nie wiem, ile nam tego zostało, ale już pewnie mało. Z kilka?
No, bo tak. No.
No ten jest badziewny, już widzę. No niech spada na drzewo. Widzowie, pochwalcie się w komentarzach, co wam się udało trafić właśnie z darmowych stardropów za konkursy.
Nie mam Otisa.
Dobra, ja ci to oddaję. Za Otis klik.
Może ja teraz. Tak po prostu.
Ty? A może teraz wszyscy razem, na 3, 4. 3,
3,
3, 4.
4.
4.
Uwaga. <laughs> Speedrun. I to był ostatni?
Szybko.
Nie, jeszcze jest.
Jeszcze raz na szczęście.
Dobra, to czekajcie, ja trochę. O, dobra, Wera, ty daj dotąd, ale dotąd i tutaj puszczasz.
Dobra. Puść, puść, puść. Dobra, Gracjan, ty do końca. Uwaga. Nie. No ta ikona taka bez szału.
Nie.
Ale jeszcze jest. Okej, no dobra, no to może? No znowu, patrzcie, znowu niby trochę wolniej idzie, ale musi tu zwolnić, no.
Ale nie aż tak wolno.
Ach, dawajcie wszyscy razem, chodźcie, spróbujemy. Ej, nie, nie.
Nie, nie.
No i co mi teraz... O, odcisk buciora.
Bucior. Zostałeś zdepnięty.
Bo dzisiaj ten, siedzimy na kanapie, stopy widać, no to wiecie.
Skarpetek nie mam.
A ja mam skarpetki. Ty to chociowaj się, bo będzie, że stópkarze.
Chowaj stopy.
O nie, dobra
Nie, nie, nie.
Nie.
widzowie.
Zostawcie stópki Gracusia.
I to by było na tyle, ale to nie jest koniec moich darmowych, bo ja mam jeszcze trochę tego.
Już mi karta.
Demoniczny ogień. Zostawiasz za sobą ognisty ślad. O, dobra, wyposaż.
No, ale jest fajne.
I jednej mi tylko brakuje demonicznej. No to za anielskich widzicie, mam tylko dwie, tak jak mówiłem. Tu są podwójne stardropy, to będzie trzeba szybko jednego wina zrobić naszym składem. Ale najpierw wchodzimy do sklepu, oczywiście jest kod Damian i patrzcie to. Nie, już odbierałem. <laughs> A te, tak, bo tu są te darmowe, no właśnie.
Tu masz coś, patrz, tu masz coś.
Ty, a co jakie oferty się pojawiły? Za kaskę, tutaj jakaś ten, Ares, tutaj Blink.
Ares na Ares.
Ty co?
Nie kupiłem, zmienię się.
Aha, bo Maisie mogę. No dobra, ale wezmę sobie kredyty w ogóle.
Mazi.
Nie, czemu nie? Niech idą do sławy. I dobra, tam już nic ciekawego nie będzie.
Ja teraz mam wyższą słowę niż ty.
No wiem, nie ma za co. <laughs> Dobra, anielskie, co? Wera, proszę cię. Może ty coś właśnie... Może teraz nam Może ten Star Drop pokaże nam, że to był błąd.
Tak przyjemnie, takie niebieskie, fajne. Jak nasze RGB.
No właśnie, ja tam uważam, że anielskie to jest dobra decyzja.
To jest całe 187 po 2.
No.
Ktoś coś jeszcze? Ale dobra, i będzie karta, będzie karta.
Mówię, dobrze będzie.
Aj, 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 aj.
Ale słodziak.
No fajny, fajny. Tak, no to by było na tyle z anielskich. No to co, demonie.
Nie fajny ten dropik.
To patrz teraz. <laughs> Jest!
Ale patrz, no patrzyłem.
Nie, ej, dobra, ale słuchajcie, jeszcze będziemy otwierać u Gracjana. U niego na pewno będzie lepiej. No, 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 wymęcz.
Ufamy mu.
Dobra, wymęcz go. O, słaby jest. Ej, wy też macie takiego farta, widzowie, jak my tutaj?
Dobra, ostatni. Ostatni.
No.
Koszmar.
Ostatni na tym koncie. Aha, super.
Nie.
Znaczy, to nie jest tak naprawdę ostatni na tym koncie, bo jeszcze nam tu coś zostanie, ale spokojnie. No dobra, no to teraz przechodzimy do ciebie, Gracuś. No mi totalnie nie oddało, ale zobaczymy, ile ty w ogóle tych startupów dostaniesz, bo to też jest w sumie ciekawe.
Ani
Kogo bierzesz? Idziesz w anioły w końcu?
demony. Nie, bo brakuje mi jednej karty tylko w demonach.
No. Na zawsze w teamie demonów, no dobra.
Nie, a potem następnym razem będzie
Koniec konkursu, uwaga, moment prawdy. I czwarte.
i czwarte.
Ty, no to masz tak, tyle samo co ja.
Też 15.
Lol.
Mhm.
No to co bierzesz? No demony, nie? Czy...
No, bo mi brakuje, właśnie mi brakuje chyba tych 9 do ostatniej karty.
Już nie może zmienić tego.
Chciałem ci otworzyć tak od razu jakiegoś legendarnego, ale nie dało rady.
To teraz ja spróbuję.
A nie, to zobacz, ile tobie do karty brakuje, fest dużo.
Ile?
Jeszcze chyba 12, nie, więcej niż 12.
No to będzie mi troszkę, jeszcze troszkę jeszcze.
16 ci brakuje. Ale nie, to jakbyś zagrał dzisiaj wszystkie gry, to będziesz miał, nie?
No to będę miał właśnie.
Albo jutro. O.
U?
Nie.
Nie.
Nie, też jest. No cały czas. Ale ej, co?
100 kredytów.
No to ja...
Na kogo zbierasz?
No na Saturnową sławę 3.
A.
A co jest po Saturnowej?
No.
Już jest Alien? Nie.
Nie, nie, nie. Słoneczna na pewno jeszcze.
Nie, nie.
To ja jeszcze mam tego farta, że nie mam wszystkich zadymiarzy, więc kredyty dla mnie są ważne.
No właśnie, ty masz po co. Dobra, proszę Vera. Ojej, ojej. Dobra, Power Rangers, dawajcie Power Rangers, Power Rangers.
Nic się nie dropi.
3, 2, 1. Tu du du du. O, o.
Ale fart. Dobra, myślę, że musimy zmienić kolor LEDów.
Aha, no czerwony. A gdzie jest ten pilot? A tu. No to zmieniliśmy styl na demoniczne.
Czerwone.
Uwaga.
Super, pomogło.
To była moja akurat.
Prawie dało radę.
No, czekaj.
No. No tak, wystukaj go, wystukaj go. Dobrze, dobrze. Ty? Nie no.
Drugi.
Ale czy w ogóle chociaż...
Tu!
Uuu, dużo tych dostajesz.
2000.
Ty, strasznie dużo ci dało. Ty! Nie, no znowu troszeczkę brakuje. Czemu to tak się dzieje, że tak zawsze tej... Ale ty i tak masz milion razy lepsze to od tych moich.
No.
No.
Ja to po 100 po 2 czy dostawałem.
Proszę.
Vera. Może? No,
Nie.
Nie, to jeszcze nie
3
co jest?
jest.
pod rząd takie.
No i z kredyty znowu, co jest? Jakie ty masz konto kredytowe jakieś?
<laughs> Wzięte na kredyt.
Dobra. <laughs> Tak, konto kredytowe. Dobra, masz, proszę, oddaję ci tego Stardropa. Mhm. Co tu trzeba zrobić? Ja wiem. Pączko ręka. Patrz, patrz, patrz.
Co ty gadasz?
Nie, znowu za małe. Znowu za małe. Ale spocony pin taki.
No motka przynajmniej fajna.
On był chyba za kasę do kupienia w ogóle, więc chyba git.
No, 3 złote.
No, chyba git. Bo pamiętam, że się... Nie, chyba z 8 nawet mi się kojarzy.
Nie, 3.
Tak, na pewno? Dobra, a chce ktoś tego otworzyć? Ja go wcale nie sprawdzałem, że jest słaby. Nie, nie, nie.
No jest słaby, ale no ja go otworzę, no.
Dobra. Proszę, masz jeszcze jednego. Może teraz coś wykręcisz.
Nie wykręcę.
Nie. Ty, czekaj, ile ci brakuje tych do karty?
<laughs>
Ty, 3 ci brakuje. To może?
No to jednego mi brakuje. Jeden zostaje chyba tylko jeszcze. Jeden albo dwa zostaje.
To 2, no to jedną gierkę zagramy i będziesz miał na pewno kartę kolejną. No dobra, no to masz. A to będzie ostatnia w ogóle z tych demonik twoja.
To tak.
No come on, no jeden skin jakiś. Ej, widzowie cały czas mi na Instagramie wysyłają, swoją drogą Instagram 4, bardzo serdecznie zapraszam, że trafiają cały czas jakichś Edgarów, że trafiają Mortisy. Co to ma być? No koniec, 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 koniec.
Uuu.
I 2 ci brakuje i będziesz miał ostatnią kartę.
Mhm.
Także będzie full equipment. A czy coś tutaj masz jeszcze ciekawego?
A czemu nie mam tych darmowych?
No bo ty już otworzyłeś je.
Nie.
Jak nie?
Ja otworzyłem tylko tamte.
Nie dostałeś 3?
No nie.
Serio?
Aha. Zostałem oszukany.
No niestety. A ja serio, myślałem, że ty już to otworzyłeś. Dobra, ogólnie muszę wam to pokazać, bo udało mi się też wcześniej zdobyć jednego anielskiego stardropa lepszego, jak po prostu musiałem być aniołem i tu wciskałem z dwóch stron, z lewej i prawej i uwaga, patrzcie to. 3, 2, 1 i jest.
I...
Angel Max skin, czyli właśnie tego skina, którego można było zgarnąć ode mnie za darmo i od Supercella. Mi też się udało zgarnąć za darmo, ale no ze stardropa. Także...
Gratuluję.
Ej, ale czy tylko mi właśnie anielski stardrop oddał?
Congratulations, congratulations.
Mi też oddaje. Ale to zobaczcie u
<laughs> Ale
Nie, mi trochę
mnie.
ty Otisa dostałeś.
demoniczne na razie. Mhm.
No właśnie, ty dostałeś Oni Otisa, a ja tu odrodzenie jeszcze kartę dostałem. No i to jest właśnie ta jedna z moich dwóch.
Ja dostałam już dwa anielskie skiny z anielskich Star Dropów.
Ja też mogę wam pokazać od razu, co dostałem za mój poprzedni konkurs, tylko że tam no graliśmy na zmęczeniu totalnym i nam poszło słabo. Każdemu. My wtedy totalnie badziewnie. Znaczy no i niby piąte miejsce i tak, nie? No to ile tych? Ty, no to w sumie dostałem aż 12 z tych Star Dropów, ale tylko 5 winów, widzicie, nie? Mega słabiutko. Wziąłem demoniczne i co? No standardzik, nie? Ikona gracza. Ale przynajmniej taka fajna. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie. I ten znowu też taki większy, ale też nie największy i no spray, no. Taka odwrotna łapka. No. O tutaj widzicie, znowu go tak próbowałem wymęczyć.
To chyba było do serduszka, wiesz?
No ta.
Tak, a ja druga połówka chyba była aniołkiem w ogóle.
Tego serduszka?
Mhm.
O! W ogóle słuchajcie, Vera dzisiaj nie będzie z nami mogła zagrać, bo ona jeszcze trzyma swoje stardropy na swój odcinek. Także no u niej na pewno zobaczycie. A które to będziesz miała miejsce?
Kurczę, chyba z piąte, szóste.
No to też tak z 12 stardropów zgarnąć. Tu mnie zapraszał gościu. Dobra, odrzucam, wyciszam wszystko i uwaga, sprawdźmy kolejnego. Czy tu jeszcze się jakiś... Patrz, widziałeś?
Leciał
Widziałeś?
O, to jest
jakiś.
Widziałeś? Widziałeś?
ten, to jest ten.
Widziałeś jak rośnie? Widziałeś jak rośnie?
Mhm.
I uwaga, 3, 2, 1, a w środku mamy Demon Ems.
No.
Dokładnie tak.
A już myślałam, że w ostatniej chwili puścisz.
Ej, no to jednak wcześniej trochę źle powiedziałem, to jeszcze właśnie mi te oddały też. Okej, dobra. No to co? Anioły kontra demony, kolejny skinek odblokowany. Czego mi tam brakuje? Na pewno Mortisa, nie? Jakby jedno chociaż Hypercharge Mortis spadł, to by było tak pięknie.
No już lepszy drop miałeś tym.
To by było, życie by było takie piękne. No ale właśnie te poprzedni był lepszy trochę, no. Teraz mi dał totalne badziewie. Ale tak jest, czasami niestety no nie dostaje się tego, co się chce, tak? Uwaga, otwieramy kolejnego. Czy jeszcze tu coś... Ty, w ogóle 2000 tych podwajaczy, no dobra, no to niech będzie, ale no tak 100 golda daje, to też tak nie za ciekawie, przynajmniej tu karta jeszcze kolejna wpadła. No i tak to się właśnie tutaj skończyło. Akurat skończył się kolejny konkurs i łącznie w tym odcinku otworzymy z 69 darmowych stardropów. Także słuchajcie, no ja tutaj dostałem demony i teraz pora zobaczyć po raz kolejny, ile tych stardropów. 13! Dobra, no to jeszcze mnie jeden ziomek wyprzedził, który zrobił 12 winów, ale czwarte miejsce i tak git, całkiem dużo tych stardropów i teraz tak, anielskie czy demoniczne? Ja cały czas biorę te demoniczne. No chcę tego Mortisa bardzo. Dobra, jak teraz mi nie wyjdzie, to następne wezmę anielskie. Przysięgam. <laughs> Także próbujemy, dobra, come on. Ech, zaczynamy standardowo, ale wiecie co? Nie ma co przedłużyć, bo ten odcinek i tak wyjdzie długi dosyć, jak na tyle... O, nie no też to jest dalej za małe, no ale przynajmniej kredyty mi dało. To już nie będę aż tak narzekał, no na kredyty spoko, tylko że jak jest ich tych stardropów aż 13, oj, karta będzie, dobrze, no to sobie demoniczne tutaj wymaksujemy, ale no jak jest ich aż tyle, no to wiecie, no przynajmniej jeden duży. No i znowu to nie jest to. To nie jest to. Cały czas to nie jest to. Staje spray. Zakaz. Zakaz chyba jest na dobre skiny. Halo. Proszę mi tak nie robić. No come on, come on, rośnij pieczęcio ty. No dlaczego to? O, ej, dobra, 200 kredytów? No takie bajery to jeszcze tutaj nie było. <laughs> A tu co się dzieje? No dobra, no będzie to samo, już widzę. Dobra, no już słuchajcie, te spraye to ja skipuję. No ja chcę skina dostać i wiecie nawet jakiego skina bym chciał dostać bardzo. No bo ten skin później, jeżeli byłby za kasę, to byłby bardzo drogi. Dobra, dwa palce. No nie, no to dalej są za małe pieczęcie. O, ale dobra, dostałem tego pina, co Gracuś dostał. I koniec. I koniec. Aha, no dobra, czyli kolejne 13 stardropów tak przeleciało. Uwaga, uwaga, to jeszcze jeden darmowy stardrop i tutaj na razie ta pieczęć no niby rośnie. Ty, uda się, uda się w końcu. No rośnie ta pieczęć! Mamy to, jest to najlepsza pieczęć i jest Otisik. Dobra, Demon Otis, wiem, że Gracuś też go już trafił. Kit. Fajny skinek, no to dalej nie jest Mortis, ale okej. Anioły kontra demony, coś nowego, ja to biorę. Oczywiście zestawik do niego, tutaj jaki piękny. Robimy jeszcze opening Wery. I które masz miejsce? Koniec konkursu.
No nie wiem.
Obstawiasz? Piąte. Ej, 12, no to ładnie.
Piąte.
Anielskie? To twoja decyzja, nie?
Poluję na Trixie, znaczy nie Trixie, tą drugą Colette.
I impkę. No to ona jest w demonicznych.
Impkę.
I na skina do Ems, więc demoniczne.
No, na odcinku wcześniej to cały czas tutaj tylko anielskie, wiesz, anielskie fajne są. No tutaj wiesz, ty też wolisz te skiny demoniczne. Dobra, proszę, klikaj, klikaj, klikaj.
Dobra.
No. No nie, no coś tutaj właśnie, nie wiem, no dużo tych stardropów otwieramy, ale żeby jeden chociaż taki dobry dostać, to już naprawdę trzeba się naczekać.
O!
Ty! Ty! Będzie! Będzie! I czy to jest Mortis? Uwaga! Czy tam jest Mortis? Czy jest jakiś inny?
Ja chcę Colette! Koletka! <laughs> Fajnie.
Wyczarowała sobie to. Co jest? Jak ty to sobie wyczarowałaś?
Magic.
Ej, dobra, no to ja ci wyposażam to. Gratki. To ja też chcę takie stardropy dostawać. <laughs> Dobra. Ale jak ty to zrobiłaś, że akurat tego skina, którego chciałaś? Czy...
Nie wiem, no tak jakoś wyszło.
Widzowie? Magia, magia, naprawdę. Gratuluję.
Dziękuję.
Tu masz jeszcze ikonę gracza, no proszę, klikaj sobie. Weź, to dawaj jeszcze sobie Mortisa wyczaruj. Tak o, do zestawu.
Nie, Mortisa nie lubię.
<laughs> W ogóle...
Znaczy fajnie byłoby mieć takiego drugiego skina, ale mimo wszystko nie gram Mortisem.
A no bo nie grasz Mortisem, nie?
Nie lubię, nie lubię.
O, no dobra. No ale tak, gratki.
Dziękuję.
Także co? Ja proponuję teraz zagrać szybką gierę i zdobyć jeszcze po dwa stardropy demoniczne.
A ja będę wam dopingować.
No.
Ty będziesz coachem, wybierasz nam, kim gramy.
Dobra.
Ja tu wysysacza dostałem i jeszcze co dostałem tutaj? Furię, okej.
Furia.
No to też mi się przydało właśnie do tego kolejnego konkursu. O, w ogóle trzeba odebrać nowe tokeny na konkurs. Dobrze, dobrze, będzie grane. I co gramy? Bo to musi być jeden szybki winek, Vera. To ty musisz nam wybrać dobry tryb, w którym wygramy z Gracusiem.
Ha. No, jaki wybierasz? Nie podpowiadam, ale lubię hejsta.
Knockout.
Nokaucik? No dobra, niech będzie. A jakimi zadymiarzami mamy grać?
Jeden z was niech zagra Bibi.
No dobra, no to gracem Bibi.
Ja gram i
A ile masz puch na Bibi?
750. Spadłem.
No to dobra, no to będzie ciężko. A co ja mam wziąć tak to?
No coś, żeby pucharki się zgadzały, nie?
Angelo? Tylko że mam na 9. Frank, czy Frank tu da radę? Na tej mapie?
A może kruk?
Jaka jest mapa?
Czekaj.
Crowen, tylko że jak Crowen trochę jak parówka gram, mało nim gram ostatnio.
Ale to w sumie dobra mapka była.
Albo może Piper? Pokaż mapkę. Na Crowa?
Na Bibi?
No masz Bibi.
Na Bibi?
No co, no <laughs> dostałeś wyzwanie.
Bibi.
No to robimy, najwyżej spadniemy trochę.
A jaki wybierasz kartę?
A tu karta na tym działa?
No. Prędkość, kostki mocy, palenie się, impki.
Ej, Proleon mówi, żebyśmy zagrali trójki.
Myślę, że na Bibi to prędkość najlepiej.
Znaczy z tercetem, ale to nie zmieniamy, co?
Nie.
Vera mówi, że knockout. No dobra.
Proleon.
Troleo.
Proleon. Bardzo pro, bardzo Leon.
No to słuchajcie, lecimy ready. Ja mam w ogóle pasę teraz na Piperce 3, więc proszę nie straćmy tego.
Proleon, czemu piszesz? Czemu Proleon pisze?
<laughs> Proleon nam pisze XD, ale gierkę gramy normalnie, bez żadnych utrudnień.
Mhm.
No, trzeba wygrać. Dobra, to fokus. Tylko w ogóle, widzowie, jaka jest wasza ulubiona pozycja do grania w Brawl Stars? Bo ja to lubię na plecach.
To lubię tak.
Jak sobie leżę, tak na chillerze, no to wtedy jest najlepiej. Tylko jak nagrywam odcinki, to nie mam jak tak siedzieć. Ej, dobra, co my tu mamy? Colta, Ems i Edgara.
Ja chyba właśnie też najbardziej lubię tak sobie chillować po prostu, no.
Także tak? Dobra, no ja na razie będę tu siedział. Ja w ogóle... A, dobra, ja wziąłem tą kartę z podpaleniem. Okej, dobra, to jakby mnie Edgar jakiś dojeżdżał, czy coś, to może być nawet. Dobra, sprawdzamy sobie te krzaczki u mnie.
U mnie na razie jakoś pusto. Trochę mnie zdradzają, nie?
Nie ma Ems.
Nice, dobra, dobra, jedę do was.
Nie ma Colta.
Co jest? Co wy tam taki dojazd zrobicie? Ja tu nikogo nawet nie zauważyłem. Ten Edgar gdzieś siedzi skitrany.
Mówiłam, Bibi to dobra decyzja.
No ja wiem, że Gracjan daje radę tą Bibi też, nie? Ej, dobra, może tak nie latajmy, poczekajmy na niego na środku i tyle. Gdzie on jest?
Nie wiem, gdzieś się kampi.
W tych krzakach chyba pewnie.
W tamtych nie ma, to musi być w twoich.
No właśnie mi się też wydaje, że gdzieś w tych moich. Ale ja patrz, cały czas tutaj ogień tutaj wniecam, więc dobra, ja będę szedł za Tomą, wiesz, żeby tak trochę...
Pewnie jest teraz u nas się gdzieś koła.
Tylko gdzie on siedzi, ty?
Mhm, jest teraz gdzieś u nas.
Widzisz go gdzieś? Oho, oho, ty uważaj, uważaj, bo załatwił Proleona. No i widzisz, siedzi tam skubaniec.
Proleon.
Dobra.
Proleon.
Monsterinho.
Tutaj to jest pro Edgar.
Pro. Very pro.
On będzie chciał mnie najpierw chyba dojechać, co?
Pro Edgar.
Mhm.
Czekaj.
Hipercharge'a ma.
Nice. Super, żeś tutaj bańkę puścił. Ja od razu też tam ładowałem jeszcze z gadżeta na wszelki wypadek.
Mhm.
Ale dobra, mamy pierwszą rundę. Trzymam dalej te krzaki może znowu, co?
No, no.
Albo wiesz co? Pójdę sobie tak po prostu, odpalę ten gadżet. O, chyba jest, bo chyba coś tak ściągnęło. Dobra, Edgar u mnie, tak właśnie jest.
Uważaj.
Trzyma sobie to wszystko skubaniec. Trochę dostał chyba. Przeleciał, leci do was. Leci tam do was. I dobra, wszystkich tu mamy, zamykamy ich na tej strefie.
Mhm. O nie, 100 HP.
Proleon leży?
Nie, no tak.
Ten Edgar może zaraz na mnie skakać. Oho, ho, ho, ho.
Wo, nie gadżetem odbiła.
No to mi daliście challenge teraz. Dobra, trafiłem.
Wow.
Teraz nie trafiłem. No Edgar zaraz na mnie poleci, co?
Mhm. Keepera ma.
Leży.
Most typical Edgar player in your game.
Dobra, rozwalony. Ja tutaj, ja się zestresowałem teraz na tą Ems trochę.
Bo ciężko będzie ponad czemu środek pewnie.
No właśnie wiem. I ona też ma to co ja.
A co za gadżet jest?
No auto aim, że trochę przyciągnie, ale no tutaj to lipa, bo dobrze stoi skubana.
Nie.
Oho. Dostała. Ale jest misja.
Mm.
Dobra, zmarnowała dwa ataki. Okej.
Otwórz sobie mapę właśnie, można potem od razu.
Próbuję. Nie, przepraszam.
Aj, aj, aj.
Dobra, musimy tu spokojniej. No ciężko już było. Się zestresowałem.
Czekaj, może zmiana taktyki, może zmiana taktyki.
Ej, ale Edgar nie będzie miał teraz już ten, no nie będzie naładowany już. Dobra, gdzie oni są? Oni znowu są razem.
Wszyscy tam są? Nie, tu Edgar był tutaj.
Tak.
Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi.
Uważaj, uważaj. Leży, nice, nie ma za co. Dobra. Tamta ma 0, Ems ma 0. Dobra, kończymy ją teraz. Nice, pięknie. Dobra, piąteczka. Dziękuję za dobry team wybrany.
Tak, bardzo, bardzo dobry.
No i co? Opening. Opening teraz. Plus 8 pucharków jeszcze na Piper. Pasa trwa. Lecimy po 50. rangę na Piperce. Trzeba. No to co? Ja pierwszy?
Może percent.
Dobra, uwaga. O, ja standardowo. To twój będzie trzeba pokazać, bo nie będzie go widać. Uwaga. Widzowie, mega zoom, mega zoom, mega zoom.
Dobra, ja nie widzę, ja nie widzę.
No, klikaj. Ja ci powiem, czy idzie dobrze. O, nieważne. <laughs> Jeszcze jeden. Uwaga.
No, też będzie lipa. Dobra, to ci skipnę go po prostu. No i widzowie, pora na ostatni star drop.
Kartę mam ostatnią, ale ostatnią mam, więc.
Kartę! A, dobra. No to słuchajcie, ostatnia karta. Riven Gains? A, bo ty masz po angielsku.
Bomb tak.
Okej, dobra, bo właśnie mnie ta nazwa jakoś zdziwiła.
Rivengans?
Tak, no. Skąd tutaj się takie... Nie kojarzyłem tej karty.
Rivengans?
Dobra, uwaga, ostatni mój star drop. Oj, nie będzie lepszy. No dobra.
Oj, oj.
No to jeżeli chodzi o nowe skiny, no to tak to wygląda w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę. 8000 łapek pod tym filmem robimy znowu opening ekipą. I dziękuję bardzo, że wpadliście tutaj za pomoc. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. A i subskrybujcie kanał, jak jeszcze tego nie robicie. Siema!